Dzisiaj wybieramy się na biwak. Uwielbiasz biwaki? Będzie nam potrzebne siedmiu rzeczy. Mamy siedem rzeczy. Eee, buty, lampa, przewodnik turystyczny, aparat, bidon, mapa i śpiwór. Do widzenia jutro! Ale będzie super biwak. Trzeba uważać na bagna. Dzień dobry. Ach, nie wiem, które miejsce wybrać. Hola, hola. Chyba nie ma tam miejsca. Gdzie mam to wybrać? Chyba godzinę muszę tam y, chyba pojeździć. Ile tu zwierząt? A tu do niego jest jaskinia. Powodzenia! U, ja tu wilków. Good luck. O! Tam już jest jezioro. Dobra, to tam zrobię biwak. Świetny pomysł. A tu są jakieś inne przyjaciele. Uśmiechnij się. Halo, to my. Cyk. Jej, widzę tam. Gdy tylko zrobi się noc, zrobimy kolację na ognisku. Ale fajnie. Jak super. Jeszcze lampka, oczywiście, bo bez lampki nie zaśniemy. Jak super. Możemy iść na jakiś spacer. Mam przewodnik turystyczny. Zwierzęta dzikie są w lesie, a tutaj jest puszcza. O, już się robi zachód słońca. Idziemy do puszczy. Pamiętaj, że trzeba mieć wysokie buty, bo bez można się zamoczyć.
Puszcza to jest taki stary las. To jest jak dżungla. Ten las jest strasznie ciemny. Ojejku, a to jest mapa. My jesteśmy tam bardzo daleko. Idziemy już spać. Jeszcze się wypijemy herbatki. Mniam! Jak super! Ech, dobranoc. Jejku, jest już nowy dzień. Cześć, pszczółki. To ja już idę do domku, to pa!